Uznaliśmy, iż złożony w dniu 5 września przez inicjatorów referendum wniosek spełnia wymogi określone w ustawie o referendum lokalnym. W związku z tym wydane zostało, jak wspomniałem wcześniej, postanowienie o przeprowadzeniu referendum gminnego w sprawie odwołania prezydenta miasta Kędzierzyn-Koźle przed upływem kadencji, a termin referendum został wyznaczony na niedzielę 17 listopada 2013 roku. Inicjatorzy referendum przedłożyli nam ponad 6000 podpisów. Po zweryfikowaniu 746, o ile dobrze pamiętam, zostało negatywnie rozpatrzonych. W związku z tym ponad 5774, o ile pamiętam, ważnych podpisów zostało tutaj złożonych, także jest pełna podstawa do tego, żeby można było zarządzić to referendum. Dokładnie 8933 osoby winny wziąć udział w tymże referendum, żeby można było uznać, że ono będzie ważne.
Sukces pierwszego etapu. Z dniem dzisiejszym wchodzimy do drugiego etapu. Będzie to kampania referendalna, podczas której będziemy informować mieszkańców, przekonywać do samego udziału już w referendum. Na różne sposoby. Będzie to na pewno rozmowa bezpośrednia gdzieś w domach, na ulicy. To będą jakieś informacje przekazywane w formie papierowej. No, podstawowym zarzutem jest niezgodne z prawem zamknięcie szkół. Jest to też nepotyzm, kumoterstwo. No i generalnie cały ten marazm, którego jesteśmy świadkiem w Kędzierzynie-Koźlu. Wierzymy w to, że można coś zrobić dla miasta i nie wierzymy w to, że nie jesteśmy skazani na nieudolnego prezydenta. To jest głos ludu, to jest prawo mieszkańców do wyrażania swoich opinii. Jeżeli prezydent nie rozmawia z mieszkańcami w normalny sposób przyjęty, to będziemy niestety musieli w ten sposób przekonać pana prezydenta, że jest złym prezydentem.